Densytometr kosztował blisko 300 tysięcy złotych. Został kupiony dzięki wsparciu finansowemu KGHM Polska Miedź S.A.
Tą dotacją konsumujemy rok 2022. W tym roku już Polkowice otrzymały pieniądze, a ten program, w ramach którego przyznajemy dotacje celowe, trwa już od kilku lat, w sumie ponad 13,5 miliona złotych dla samorządów Zagłębia Miedziowego na te projekty, które są najbliżej tych, na których nam chyba wszystkim zależy, czyli mieszkańców Zagłębia Miedziowego.
Inwestowanie w zdrowie mieszkańców naszego rejonu jest jednym z priorytetów zarówno władz gminy Polkowice, jak i właśnie tego dobrego sąsiada, jakim jest KGHM Polska Miedź S.A. Za to dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Dzięki temu udaje się nam po raz kolejny doposażyć Polkowicką w przychodnię w jeden z najnowocześniejszych sprzętów. To wpisuje się w ten proces, który odbywa się w tej kadencji, aby uczynić z Polkowickiego Ośrodka Zdrowia jedną z najnowocześniejszych przychodni, jednego z najnowocześniejszych centrum zdrowia w Zagłębiu Miedziowym.
Badanie jest krótkie i bezbolesne.
Jest to urządzenie z najwyższej półki w tej chwili, jakie tutaj posiadamy. Z góry, z założenia densytometr służy do diagnostyki struktury układu kostnego, ale w tym przypadku mamy też możliwość jakby rozpoznanie struktury, można powiedzieć, całego ciała, czyli tkanki tłuszczowej, nietłuszczowej, czyli mięśniowej. Możemy w różnych tutaj dodatkowych opcjach rozpoznać zagrożenie złamaniami kości.
Nie trzeba się specjalnie przygotowywać do tego badania. Jedynym przeciwwskazaniem jest kobieta w ciąży i pacjent, który w ostatnich 7 dniach miał robione badanie z kontrastem, bo kontrast zaburza nam pomiar gęstości kości. Badanie jest krótkie, bezbolesne. Pacjent praktycznie dostaje bardzo niski pomiar dawki, 2,0 milisilwera, to jest praktycznie tak jakby 4 godziny na wolnym powietrzu przebywał. No i cóż więcej, wynik jest drukowany od razu.
Densytometr już służy pacjentom polkowickiej przychodni.